Rywalizację sportową, zabawę, integrację i wzajemne poznanie wśród członków charyzmatycznych wspólnot Przymierza Europejskiej Gałęzi Łańcucha Wspólnot Miecz Ducha, Sword of the Spirit, ma na celu organizowany w dniach od 4 do 5 maja turniej piłkarski w Osieku koło Bielska-Białej. W zmaganiach na murawie boiska udział weźmie około 100 zawodników reprezentujących wszystkie wspólnoty Sword of the Spirit z regionu europejskiego. Przyjadą zawodnicy z Londynu, Glasgow, Dublina, Belfastu, Monachium, Brukseli, a nawet Bejrutu. Pojawią się także pełniący rolę gospodarzy piłkarze ze wspólnoty Miasto na Górze w Bielsku-Białej oraz ze wspólnot szlaku Orlich Gniazd z Kielc, Sosnowca, Cieszyna Czeskiego. Na boiskach kompleksu sportowego w Osieku rozegrane zostanie 11 spotkań w ramach turnieju piłkarskiego. Między meczami odbędą się także zawody dla dzieci, oczywiście z nagrodami. Impreza, która odbywa się cyklicznie w ramach Sword of the Spirit, po raz pierwszy odbywać się będzie w Polsce. Miecz Ducha to sieć około 70 wspólnot na całym świecie. Ta wspólnota wspólnot powstała w latach 70. ubiegłego wieku i obejmuje grupy w Ameryce Łacińskiej, Ameryce Północnej, Europie, Azji i na Środkowym Wschodzie. Celem tej ekumenicznej inicjatywy na poziomie międzynarodowym jest m.in. budowanie i utrzymywanie ponadlokalnej sieci pomocy dla grup członkowskich i koordynowanie ich wysiłków w zakresie wspólnej misji. Ma to wyrażać się przez wspomaganie pracy ewangelizacyjnej oraz zakładanie wspólnot lokalnych i pomoc przy ich budowaniu. Wspólnoty Przymierza wyrosły z ruchu odnowy w Duchu Świętym, opartym na wydarzeniu nazwanym Chrztem w Duchu Świętym. Członkowie tych grup starają się łączyć wzrost duchowy ze służbą Kościołowi. W zależności od lokalnych potrzeb każda z nich ma różne charyzmaty. Może to być na przykład życie w abstynencji, walka z ubóstwem czy troska o pojednanie między chrześcijanami.